Tak, tak, to my. Dotarliśmy do Łodzi prosto z Poznania, prosto na imprezę. Jutro będziemy spotykać się z artystami, będziemy zwiedzać Łódź, ale dzisiaj czas na bounce. To co? Zaczynamy od Kaliskiej.
No, bądźujemy.
Tak, Łódź Kaliska.
Na Piotrkowskiej.
Łódź Kaliska.
Yeah. No właśnie, legendarne miejsce, legendarny team, prawda? Udajemy się do środka, gdzie przystojni panowie spotkają piękne panie, a przystojne reprezentantki płci pięknej spotkają bardzo sympatycznych, młodych mieszkańców tego miasta. Proszę. Kolejny przystanek na naszej drodze. O, zobacz, zobacz, zobacz. Za nami, proszę państwa, pierwszy raz w Polsce przyjechał do nas jedyny niepowtarzalny gwiazdor takich filmów jak Grease i Gorączka Sobotniej Nocy, pan John Travolta. Hello. Hi John, how are you?
Thank you very much. I'm fine.
Olivia Newton-John, very good.
Yes, yes, John Travolta better.
Okay, can you dance with me like in this movie, Grease?
I like Nergal, Behemoth, you know, Slayer.
Me too, me too.
Yes, yes.
Very good. Poland good?
So, excuse me?
Poland, Poland good, chili.
Poland, yes, yes, very good.
Okay, okay.
Czy to ten? Hello? Witam. Pan wygląda jak John Travolta. Czy to... Czy hello John Travolta? John Travolta, mamy go.
Hey, John. Um, how are you?
Again, again me?
Yeah, how are you?
You have a lot of John Travolta here, you know.
Yeah, but please, please, you are the one who who is John, John Travolta, yeah?
Yeah, yeah.
So, uh, how, what are you doing in Łódź?
Oh, in Łódź, I live here, I have been here, lived in uh, thirty years, you know.
Oh, I thought you were from New York. So, John, you are from Łódź.
Yeah. Yes, I'm sorry. Unfortunately, I'm from Łódź, you know. <laughs>
So, um, proszę Państwa, John Travolta jest z Łodzi.
John Travolta from Łódź, I'm sorry.
The party's gonna be on tonight.
My idziemy się bawić, oglądajcie nas na Facebooku, na heineken kropka p l. Zostańcie z nami, jesteśmy w Łodzi, będziemy jutro się spotykać z wieloma fajnymi osobami w tym mieście, ale potem ruszamy przez Toruń do Trójmiasta, do Gdyni, gdzie odbywa się co roku festiwal Opener. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam bardzo serdecznie, śledźcie nas, bądźcie takimi pozytywnymi szpiegami. Mamy dla was wejściówki na Openera, pamiętajcie o tym, mamy karnety, mamy wejściówki jednodniowe, a oprócz tego do zaoferowania mamy również nasze fantastyczne, cudowne towarzystwo. Trzymajcie się ciepło, pa!